Z okazji tłustego czwartka szukamy najlepsze pączki w Warszawie. Może znajdziemy tu. Idzie ten tłusty czwartek i trochę opowiedzieli, że tu są najlepsze pączki w Warszawie.
Tak. Najdroższe i najlepsze.
Najlepsze, najdroższe to inne, ale najlepsze to jest najważniejsze.
Najlepsze. Ale ja znam waszą kuchnię genialnie.
No, ale to, to jest cały problem, to jest nasza kuchnia, bo teraz izraelska kuchnia jest o wiele szybsza.
Jestem zakochana. To jest cały świat. A jak, a jak z pączkami?
Musimy...
Czy u was są pączki, czy nie?
Jasne, że pączki teraz u nas Hanuka, święto to było, które było teraz, u nas to wszystko się robi na oliwu.
Tak? Wiadomo.
Jasne, że smalec w naszej kuchni nie wolny, bo nie tak nie koszerny, także my, ma, my robimy to na oliwie, ale pączki w tej formie, które oni się sprzedają tu, właśnie byli te emigranty z Polski, którzy przywieźli to do Izraela.
My mamy to, to mamy. Mm?
W takich dwudziestych latach dwudziestych.
Mhm.
E,
To jest, to jest takie ciastko, które przynosi szczęście. Więc jeżeli ktoś nie zje w tłusty czwartek pączka, no to ma ten rok niezbyt dobry, w związku z tym bardzo ważne są ostatki.
no to...
Tutaj są ogromne kolejki, żeby je zjeść, ale one są specjalne, te pączki, bo one mają tyle jajek, że chyba podnoszą jakby witalność każdemu mężczyźnie razy dziesięć.
<laughs>
Rzeczywiście są wyjątkowe, nie są bułą i mają konfiturę z róży. To też jest bardzo nasze.
No, aha. O, tak.
Tak.
To jest, bo u nas to normalnie truskawka albo coś takiego, te konfitury.
Nie, Daw-, dawniej, dawniej była róża.
Ale do tam, do, do wnutra. Mhm.
E, I nie robimy donatsów, <laughs> tylko robimy pączki.
Nie, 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 to <laughs> pączki.
I te pączki są na drożdżach. Rzeczywiście to jest ciężka bardzo praca. E, nasi cukiernicy całą noc smażą w takich ogromnych patelniach, zaraz to zobaczymy.
Mhm.
A tajemnicą ich jest to, że mają bardzo dużo żółtek, że są lekkie, że nie są ciężkie i nie są tłuste.
Mhm.
Że nie są jak gąbka, tylko ta temperatura, temperatura tłuszczu jest bardzo wysoka. W związku z tym najpierw się je zam-, otw-, znaczy zamyka, a potem zmniejsza się temperaturę, żeby mogły rosnąć.
No tak. No jasne, to musi.
I dodaje się ziemniaka do tłuszczu, żeby nie paliły się. No i najważniejszy potem jest lukier.
Cukier jasne, ale
U was jest cukier czy lukier?
a lukier to jest?
Taka glazura, yy, cukier puder.
Nie, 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 cukier, pudra.
No to tak dawniej u nas robiono, a teraz robią, znaczy robią i z cukrem pudrem, to w Krakowie szczególnie, ale raczej robią z lukrem.
Mhm. A nie, nie, nie.
I ze skórką pomarańczową.
Nie, a niekiedy u nas dodają do, do ciasta ten trochę skórku od cytrona.
Mm? Od cytryny.
A, a.
No ciasto u nas się dodaje, ale jeszcze pomarańcz na wierzchu, a czasami do, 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 do róży dodaje się nawet y, trochę wódki.
Tak, ona koniak.
No, <laughs> tak.
<laughs> Koniak. No bo to...
Tak, to no wy macie koniak, mamy wódkę.
No jasne.
Taka prawda.
<laughs>
Zresztą wy, ma, wy macie i wódkę, i koniak, i wszystko. Tak naprawdę macie wszystkie kuchnie świata.
No, że teraz, że teraz powiedziałem, że procent ludzi piją w Izraelu, w, w ogóle tych, którzy piją wódku, w Izraelu teraz na jakimś czwartym, piątym <laughs> miejscu na, na świecie.
Miejscu na świecie. Wiedzą, co robią.
<laughs> Bo, bo, o!
Trzeba mieć dystans do rzeczywistości.
No.
To są, to są nasze pączki.
Wow! A, teraz widzimy, o co chodzi.
Tak, o to jest ten lukier właśnie.
To lukier.
Te są z malinowym, malinową konfiturą, te są z jagodami, a te są z różą.
Nam, aha, to jest aha, dobra.
Proszę samemu tam, o, o, można się stuknąć płatkiem.
No, <laughs>
Mm. Mm.
bardzo dobrze.
Mm. Teraz co robimy, ambasadorze?
Mm.
Teraz idziemy zobaczyć na kuchni, jak to wygląda, tak?
Może na kuchnię. Tak.
Ten reality show.
Aha.
Zabieramy pączka, czy nie?
Ja zabierę.
<laughs> Takiego ciasta nikt nie ma, trzydzieści sześć żółtek na kilogram mąki.
<laughs> No.
E, nigdy nie mamy żadnych chemicznych, tak.
czterdzieści, czterdzieści sześć. Wow.
Nigdy nie mamy żadnych chemicznych dodatków. Jest to jak stara pracownia i idziemy teraz, idziemy teraz do cukiernika, który został, bo cały czas brakuje pączków.
No, my widzimy. <laughs>
Ja zapraszam.
A to już...
Jakie przewracasz? Robimy część pączków na oleju, część pączków na smalcu. W zależności od tego, jakich mamy klientów, czy, czy lubią smalec, czy nie.
No jasne. No jasne, że...
Także te są koszerne akurat, te są na oliwie.
No. To, to, to jest na oleju.
Super. I jak powiedz mi, jak go maczasz w lukrze? Ale są gorące, popatrz, jak on je dotyka, to nie wiem, zobacz, ale zobacz, jakie miękkie.
Ale miękki. Nie, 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 to...
Zobacz, kiedy ja muszę o, zobaczyć, jak to w środku wygląda. Dobrze wyrośnięte ciasto.
No i wypieczony, dobra.
Ile żółtek na kilogram? trzydzieści sześć?
czterdzieści. Wow.
czterdzieści. Ja, widzisz.
Wow, wow.
Powiedz wszystkim, jak się nazywasz. Paweł, a na nazwisko?
Paweł Marczewski.
No Paweł jest nie, niesamowity, bo robi najlepsze drożdżowe ciasto w Polsce.
Oj, jakie dobre.
Nikt, mam nadzieję, że nikt mi go nie ukradnie, bo dzisiaj jadłam jego placek z, z, z serem.
Tak dobre urobione to. Super.
I po prostu był obłędny. Zaraz ambasadorowi zafundujemy placek z serem do domu.
Mhm.
Tak jak z paschą.
<laughs> No.
No i pączki oczywiście zabierzemy do ambasady.
<laughs> Dziękujemy.
Cześć. Panie ambasadorze, jeszcze ciachla.
No tak.
Dobra ta pomarańcz, nie?
<laughs> Super.